Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzisiaj sobie będziemy oceniać czerwone kartki. Właściwie to robić tier listę tych czerwonych kartek. Mam tutaj taki filmik przygotowany z najbardziej agresywnymi, absurdalnymi, groźnymi sytuacjami boiskowymi. Może kiedyś powstanie druga część, bo wiem, że ktoś pewnie w komentarzu napisze, a dlaczego nie ma sytuacji z zawodnikiem X, który zrobił zawodnikowi Y lobotomię na przykład. Nie wiem, dlaczego nie ma, może kiedyś będzie. Przechodzimy więc do odcinka. Mamy tutaj pierwsze zdarzenie. Neymar, ja oczywiście nie wiem, co tutaj będzie, będę kompletnie zaskoczony. Mamy tutaj zderzenie Neymara z kimś tam i czerwona kartka. No gówno, gówno. Daję to na D. O, tutaj już mamy takie fajniejsze. Troszkę mi to przypomina z finału Mundialu 2010. Wejście chyba De Jonga w Xabi Alonso to był? Albo w Iniestę? Tylko że nie w bark, gdzieś tutaj w klatę uszedł. To daje na luźne C. Myślę, że może być coś lepszego. No, takie. Położył mu piętę na barku. Nic niesamowitego, szczerze. <laughs> A, to fajne. <laughs> I sam Allardyce. Czekaj, to jest West Bromwich. Nie wiem, z kim oni grają. Chyba z West Hamem. Tak? Z West Hamem. Ej, no fajne. Ja bardzo szanuję kopnięcie piłką w rywala. Spójrzmy, rzućmy na to okiem jeszcze raz. W sumie to dwa trupy można powiedzieć, bo tutaj od jednego się odbiło i poleciało do drugiego. Solidne A na mojej tier liście. Dobra, lecimy dalej. Czekaj, czekaj, czy to jest Antony? To jest Antony, tylko że blondyn i Arne Slot, czyli Ajax grał z Feyenoordem, tak? A co tu się stało? To za symulację dostał? Aha, nie czaję. Za symulowanie? Dobra, jakieś gówno D. O, kolejne kopnięcie. To chyba fajniejsze niż to wcześniejsze. No może nie, może jednak nie. Juninho. Kurde, no przeanalizujmy to. No dostał po prostu w bark. Nie, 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 nie. To takie C. Jakby w twarz, jakaś krew jakby się pojawiła. Był potencjał, niestety zmarnowany. Ricardo Kaka. A kto oglądał odcinek na kanale Rimejk, skrót kariery Ricardo Kaki, to wie, że to jest chyba jego pierwsza czerwona kartka w karierze, nie wiem czy klubowej, ale na pewno reprezentacyjnej, mecz na Mundialu 2010. Kto oglądał, łapka w górę. A i komentarz niech też zostawi. Ogólnie to gówno straszne. W sensie absurd. On tu nie wiem, za co dostał czerwoną kartkę. W skali czerwonych kartek tier D. Tier D. Czekamy na coś lepszego. Tutaj na dole jest timer. Ciekawe, czy będzie czerwona kartka Gerrarda.
No nieładnie Messi tutaj. Oj, nieładnie, no gdzie to tak? No ale to takie zwykłe odmachnięcie się, no to też nie ma krwi, nie ma złamanych kończyn. Nie było to nigdy wiralem z tego, co mi się wydaje, więc ani memiczności to w sobie nie ma, też jakiś tier C. Powiedzmy, doceńmy, że była to bardzo szybka czerwona kartka, ale to jedyny plusik. A tak, tak, tak. Półfinał albo ćwierćfinał Ligi Mistrzów 2009 chyba. I wielki przekręt Barcelony. No, podsumujmy, nie było tutaj kontaktu z rywalem, nie było krwi, złamanych kończyn, ale było tutaj na pewno dużo absurdu i dużo pieniędzy posmarowanych, więc dajmy to na tier B, właśnie ze względu na to przepchnięcie Barcelony. O, jest, jest i mój ulubieniec, Stevie G. Stevie G, 38 sekund. No i to jest bardzo fajny faul. Szybka czerwona kartka, groźne wejście, gdzieś tam w piszczel chyba, o ile dobrze pamiętam. Kurde, nie ma powtórki. Rzucimy sobie jeszcze raz tak okiem. Czekaj. Może ja to źle pamiętam? No, nie no, w piszczel to chyba było, gdzieś tam w okolice kostki. Fajne, daję to na A. Bardzo fajne wejście. El Clasico. Ale czekaj, czy tutaj był kontakt w ogóle? Tu nie było kontaktu. I to właśnie o to w tym chodzi, że tu nie było kontaktu. Czekaj, kogo on sfaulował? Kto to jest? Dani Alves? Tak, Dani Alves. Kurde. Co myśleć o tej czerwonej kartce? No bo oczywista symulka. Sędzia jakiś debil. Ale z drugiej strony, no, trzeba docenić talent aktorski Daniego Alvesa, bo wyglądało to bardzo naturalnie. Więc, no chyba B. Chyba B. B tier. Tak mi się wydaje. No bo w sumie właśnie tylko ten talent aktorski jest tutaj wart do docenienia, bo no wejście może było i brutalne, ale z drugiej strony nie było tego kontaktu fizycznego, więc no czegoś tutaj brakuje, ale no bardzo ładnie tutaj upadł Dani Alves. O, soczyście, oj tak, piękne, piękne, piękne. No chyba mamy pierwszy S-tier, proszę państwa. Ależ siadł, Boż. O, a tutaj Queen's Park Rangers z Manchesterem City. To chyba poszedł cios w żebro. Takie są najgorsze. No niby spoko, ale jak dla mnie to jest C-tier. Też brakuje tego czegoś. Może jakby za tym ciosem poszedł kolejny. Jakieś kolano na głowę. A tak, no to jest chyba Joe Barton, o ile dobrze pamiętam. Albo kojarzę z twarzy. No a tutaj co się stało? Co jest?
Oszalał, ty. Co jest, kurwa? Jakiś chory psychicznie. No to jest mocno absurdalne. No bez kontaktu fizycznego, ale z drugiej strony trzeba docenić kreatywność, no bo czegoś takiego jeszcze nie było. Ale no z drugiej strony mam kilka pytań. Gdzie on biegnie, dlaczego on krzyczy? I nie chcę poznać odpowiedzi na te pytania, bo to fajnie zostaje właśnie taką zasłoniętą kurtynę w nie? Jest czerwona kartka, ale dlaczego? Co go do tego zmotywowało? Gdzie on pobiegł? Jak ta sytuacja się dalej potoczyła? Zostawiam to na tierze C. Jakbym może miał więcej informacji, to mógłbym to delikatnie wyżej wepchnąć, bo wydaje mi się, że to może być bardzo ciekawa sytuacja. Nie chcę mi się tego szukać, bo już jest późno. Zostawiam w tierze C, może kiedyś poszerzę tę wiedzę. Lecimy dalej. <laughs> To fajne, to fajne. <laughs> To fajne, to bardzo fajne. Tylko teraz tak, bo on czerwoną kartkę dostał, a cios został wykonany już po tej czerwonej kartce. No, natomiast nie ma jakichś sztywnych reguł, kiedy ocena wlatuje, czy za faul, za który się dostaje czerwoną kartkę, czy jeżeli jest jakiś jeszcze bonus po tej czerwonej kartce, czy nie może to podbić. I wydaje mi się, że plus za warunki pogodowe, niesprzyjające, plus za kreatywność, bo też jest na wysokim poziomie. No i cios ewidentnie też fajnie wymierzony. Bardzo szkoda, że ten cios poszedł tylko w jedną nogę. Jeżeli poszedłby w dwie, bo on wylądował na pęcinie, na tak zwanej pęcinie, tak? Tak się chyba na to mówi. Jeżeli cios został wykonany w dwie nogi, ja tutaj widzę fajny potencjał na ścięcie tego sędziego, a tak to on pozostał w pozycji pionowej. Tier A, jakby poleciał arbiter na ziemię, S tier, ale zostaniemy przy tierze A. Natomiast fajnie, kreatywnie, zachęcam do takiego kreatywnego podejścia do tematu. A tutaj? No, to taki klasyczek, no ile tutaj już razy widzieliśmy takie podduszanie. Nie, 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 to D tier. Tutaj czegoś więcej oczekujemy od zawodników. Chociaż coś tu się dzieje? A zwykłe przepychanki. No dalej podduszanie. Nie, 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 nie. To tak nie róbcie. Więcej kreatywności, panowie. To chyba Mexes, tak? To więcej kreatywności. No to też takie bez polotu. Chyba że tutaj coś się stanie jeszcze. Aha, o, no to zaskoczenie. Ej, to zaskoczenie. Fajnie, fajnie. Tak zwany zwrot akcji. <laughs> No dobra, dobra. Dałbym D tier, no bo to też zwykłe podduszanie, ale ten zwrot akcji wykonany przez sędziego podoba mi się. Zaskoczenie wymalowane na twarzach zawodników również. Niczego sobie. Dam to na B tier. B tier. Nie, no nie spodziewałem się czegoś takiego.
Uuu, to też ładne. Kreatywnie, kreatywnie. Fajna figura w powietrzu zaistniała. Spójrzcie, że ta noga wykopująca tak poleciała w przód, trafiła albo i nie trafiła, a była blisko trafienia w plecy zawodnika. Do tego po wykonanej figurze została chyba prawdopodobnie kontuzja poczyniona. Nie wiem, czy mogę tak to określić. Całkiem spoko. B-tier. Chyba nie ma kontuzji, bo tutaj widzę, że normalnie chodzi. B-tier za dość nieoczywistą akrobację. No, a tutaj co będzie? Ale to chyba jest ten znany klip, tak? On głową wleci. No kurde. Na to mam troszkę takie spojrzenie dość specyficzne, ponieważ to jest fajne, kreatywne, z rozmachem, że tak powiem, z rozmachem, ale ja już to widziałem tyle razy, że kompletnie to nie robi na mnie wrażenia. Dlatego to będzie taki B-tier, tylko B-tier. Może jakbym to widział po raz pierwszy, dałbym to wyżej, ale no niestety. Tutaj co mamy? Też to widziałem. I to jest fajne wejście. Takie agresywne. Nie wiem, czy jakąś kontuzją się to skończyło, ale fajnie, fajnie. Ale chyba też B-tier. Czegoś tutaj mi brakuje. No i zobaczmy. To jest tak. Uratowanie zespołu przed stratą bramki. Figura zaistniała w powietrzu również fajna, bo on tak zmiażdżył go, że tak powiem, swoimi nogami. Właściwie to zmiażdżył swoimi nogami jego nogi, przez co uniemożliwił mu dalszy bieg. W powietrzu też długo wisiał, ale też mi tutaj brakuje jakiegoś takiego elementu, wiecie, takiego wow. B, B, B. 87 minuta gry. Jose Mourinho. Aha, ja chyba wiem, co to jest. Czy to nie jest za opóźnianie gry? Czy nie? No fajne. 90 minuta gry. To chyba było, żeby się wykartkowali, tak? Przed rewanżem. Żeby w rewanżu nie zagrali i mieli czyste konto na kolejną rundę. Coś takiego. No kreatywne, ale to jest C-tier. Nic niesamowitego. No po prostu powiedział swoim zawodnikom, żeby zwlekali. A w związku z tym sędzia im dał po żółtej kartce, w wyniku czego wylecieli z boiska. Potem chyba były jakieś konsekwencje tam od UEFA czy od kogoś, ale C-tier, nic niesamowitego. Lecimy dalej. Kobiety. <laughs> Jaki wzrok. <laughs> <laughs> Piłka nożna kobieca. To mnie rozbawiło. Dam A tier za samą minę tamtej babki. O, a tutaj Eden Hazard. <laughs> Też fajne, też fajne. Na pewno trzeba dać plusika za wykorzystanie osób trzecich. Spójrzcie na dwa zgrabne ciosy, tak zwany fast attack. Podwójny fast attack. Gdzieś tutaj pod żebro. Z tego co wiem, to ten chłopaczek został jakimś tam potem milionerem. Jakiś alkohol sprzedawał, czy coś. Też fajne, fajne. Duży plus za wykorzystanie właśnie publiczności. A tier. I w sumie no nie wiadomo, gdzie by był ten chłopaczek, gdyby nie te kopnięcia, gdyby nie to skopanie. Może by takiego sukcesu nie osiągnął, więc tak, A tier. Tak zwany efekt motyla tutaj mógł zostać wykonany. No i tyle, no i tyle. Drodzy Państwo, podobało mi się, chyba mi się podobał nawet ten odcinek, a przeważnie mi się odcinki na ten kanał nie podobają, więc jest to jakiś sukces. Jeżeli chcecie drugą część czerwonych kartek, niesamowitych czerwonych kartek, no to oczywiście zapraszam do komentowania. Może chcecie to samo, tylko że z innym tematem. Może, nie wiem, żółte kartki, albo najlepsze nurkowanie, albo coś takiego. Coś wymyślę. To też możecie zostawić odezwę w komentarzu. Na dzisiaj to tyle. Ja się żegnam. Żegnam.